Witam Was z Kotelnicy w Białce Tatrzańskiej, która jest przykładem bardzo dobrej współpracy górali w rozwijaniu turystyki, a i ty z zagospodarowania ośrodków narciarskich i imprez dla całych rodzin nie ino zimą, ale i latem. Od samego początku Kotelnica współpracowała z banią. Dlatego najpierwi wartko tam lecą na festiwal Moskola. No widać, że pięknie można stoki narciarskie zagospodarować nie ino zimą, ale i w lecie.
Wszystko, co tu widzimy, to jest e, nowa inwestycja na bani, tak zwany mini park rozrywki. Jak widać, kupa dzieci tu się pojawiła. Stwierdziliśmy, że wręcz składa, żeby tu się coś nie działo, jak się może dziać. Tym bardziej, że Białka słynie z zimy, a my chcemy też pokazać, że i w lecie i działo kolej, a tu tak z boku, jak widać, summer tubing, czyli zjazdy na oponkach po igielicie, troszkę takich urządzeń sportowych i dużo innych rzeczy, które myślę, że mogą się dzieciom podobać.
A tu mamy rozmaite cuda świątki, rzeźby, a i ze skóry ceramika, koniki ze Stryszawy to tam ode mnie. Zabawią górą takie zabawki dla dzieci. Jakie piękne prace podopiecznych Fundacji dla Chatki, nawet taki dzwonecek.
Ciśnienia zwrócić, można iść do strefy stoicy relaksu. Tamte bąbelki relaksują.
Wspaniałe rzeczy. Tu malarstwo na szkle, witajcie.
No i oni, wiecie jak to, restauracja Skanica nie robi czarna kiełbasa na bogato, chyba jelenia z ziołami, z, leś, z leśnymi i z moskolem.
A tu kolędnicy, zima. Ehe, i nawet jo jest jenioł Boży z nieba posłany. No to idziemy po kolędzie, ale to nie na tą porę roku. I na górę kokardka będzie, ale to nie teraz na takie upały, ino kie mróz przyjdzie, zima będzie piec, to taki kapelusz zamienimy na copkę zimową. Baranica nowomodno. <laughs> Siarczyste wydarzenie, nie ino muzyczne, ale i kulinarne, Festiwal Moskola.
Kupa ludzi nam się nasła, nie ino starek, ale i młodzi, i dziecioki. Animacje dla dzieci są bez przerwy, prowadzone przez profesjonalnych animatorów. No a poza tym to, co się dzieje na scenie, najważniejsze, czyli i festiwal kulinarny, i dużo dobrej muzyki. Jak chodziło o festiwal, zgłosiło nam się dużo kart restauracji i nawet hoteli z Podhala, więc konkurs ma, myślę, dość dużą rangę. No i one przez dwa dni konkurują między sobą, żeby zrobić po pierwsze najlepszą przystawkę z moskolem, no i po drugie najlepsze danie główne z moskolem. No i to już jury oceni, kto to
Kto wygrał?
Święto Moskola to nie ino święto tego placka z gruli, ale tys i siarcyściech dużo muzyki, koncerty, nowomodny folk, ale i tradycyjne melodie tys. A ceprykie przyjado, to mogło popróbować rozmaity góralskich robót.
No zgodzę się, mamy tu taką, nazywa się <laughs> Zagroda Gaździny Maryny, a jak? I w tej zagrodzie, słuchajcie, możecie popróbować chojcego, bo i łoskrobicie grule, zrobicie swojego moskola, którego wam potem upiecymy. I jest slalom z jojkiem na łyżce, żeby nie było za łatwo, przerzynanie zyrtki, można podoić łowcę, można się napić zyntyce i zjeść łoscypka.
Jak festiwal Moskola, no to trzeba własnymi rękami popróbować te placki moskolickie robić. Dorota ci tu wszystko pokaże. Co na początek?
Wszyscy trzeba wziąć mąkę.
Bierzemy mąkę na...
Trochę sobie rozsypać.
Tej takiemu ponu od Wadowic domy.
Grul trzeba nałożyć, bo to są grule ważone, to jest podstawa.
Grule, to wiesz co to jest?
Ziemniaki, tak?
Zimnioki, hej, no, a czekaj.
Trochę trzeba posolić i jeszcze, i
Jest se soli.
Jajeczko.
jeszcze, i jeszcze jajko wbić.
No i Dorota, jakieś specjalne wskazówki, żeby dobry moskol był na blasę wypiecony, to co?
Nie, to trzeba sobie tak wszystko pomieszać, tak porządnie musi wszystko wymieszać.
A widzisz.
Czyli trzeba się zbabrać.
Tak, tak, trzeba się zbabrać, nie wstydzić się.
Zbabrać się fez, Rafał, śmiało, nie strochuj się nic, a wy tam go dopingujcie.
Pewnie.
No.
Rafał, Rafał, Rafał.
Tak to się robi. Pokazać mu?
Pokos, ale to już gotowe. To trzeba zacząć od mąki i od zimnioku.
Aha, o. I go prać, i go prać. I prać, i prać, i już jest placek.
No i domy z moskalickami, witajcie. Tam myśmy wyrobili Rafał rokami, a tu chcieliśmy wysmażyć.
Wysmażyć.
Proszę bardzo.
Widzisz? I uwidzą, ten się rozleci, nie. Udało się.
Udało się. Udało się.
<laughs> O, widzisz.
Już może być.
Ile to musi się smażyć?
O, tak z dziesięć minut, bo to są surowe w tym momencie, tak z dziesięć minut.
Surowe dziesięć minut i jeszcze yy, grube. Teraz jemy. Na zdrowie sto lat. <laughs> Częstować się tu. A najlepiej przyjechać do Białki Tatrzańskiej i posmakować samemu.
Ja myślę, że tak, najlepiej. A i przy okazji będzie można coś usłyszeć, bo zagrają u nas dość głośno, mamy fajne gwiazdy, są chłopaki z Folk Power, jest Sydney Polak, jest Future Folk.
Malinowa dziewczyno, malinowa dziewczyno, kochani razem, łapy w górę!
Ostatnio cię widział na festiwalu Moskola.
To jest prawda, teraz tu festyn białcański ze hej.
Zgadza się, dziewiętnasty już w tym roku.
Kupa czasu, dziewiętnaście roków już ta wydarzenie, impreza istnieje, no to historia bogato.
Pierwszy festyn się odbywa tu nad rzeką w Białce. Trochę inne miejsce, mniejsze było. Teraz jak powstał ośrodek narciarski, no to ośrodek się starał to przejąć. Jak widać, przejęliśmy. Co roku się staramy modernizować, coś i dokładać.
Na Podhalu tutaj w Białce Tatrzańskiej dbocie, co by dziecyska od małego uczyły się grać, śpiewać, tańcować, co by ta kultura góralska nigdy nie zaginęła.
Jak najbardziej i Białka jest tego najlepszym przykładem, bo u nas już od malutkiego ledwo się na nogi stanie, zacznie pierwsze słowa godać, to już się go do rozdze po góralsku, a dwa uczy się tańca i śpiewu.
To nie ino zespół regionalny Białcanie i Mali Białcanie, ale jeszcze młodsi.
Najmłodszym zespołem są Białcańskie Zyngierki, to takie nasze iskierki, w które nie są radość, nie są uśmiech, ale to i takie iskierki, w które tą naszą kulturę i tradycję podtrzymują od malutkiego. Zespoły Mali Białcanie i Białcanie już mają bardzo duże osiągnięcia. Takim największym to jest to, że w tamtym roku na Międzynarodowym Festiwalu Folkloru Ziem Górskich w Zakopanem wywalczyli złotą ciupagę.
Kie takie dzieci to miłość do kultury góralskiej będą mieć w sercu, to później można kapecko elektryki dołączyć i stary chłop aż nie po góralsku, ale na nowoczesną instrumentalium.
Zespół bukowiański Rzos śpiewa, by nam nie zabrakło wiary i zacięcia, to właśnie te nasze malutkie dzieciątka wyrostają tego, a później dokłada się do tego słowa góralskiej poezji, muzykę rockową, taką muzykę, którą może śmiało iść w świat. To jest takie nasze góralskie recytowanie poezji.
Także nie ma się czego wstydzić, ino trzeba pokazywać całemu światu. Na Kotelnicy w Białce koncerty siarcyste ze hej, no ale ty z wybory cepra i ceperki roku.
Gdy dokładnie na Kotelnicy w Białce Tatrzańskiej wybierają cepra i ceperkę, bo to wiesz jako specjalna dyscyplina dla tych gości, co tu przyjeżdżają, co by im zolnie było, że co roku harnasia wybierają, a oni szans nie mają startować w tych konkurencjach.
To niech ze popróbują te pony z miasta Tys. To nie ino cepry i ceperki, bo i przecie harnasie, górole.
Ale harnasie to już wiecie, muszą mieć rodowo taki tu prościusieńko stela. Matko Bosko!
No to widać, że harnasie, no mówię.
Przypocie, chyba to harnasie jadą.
A co ten harnaś rodowód musi mieć i z Podhala.
Rodowód musi mieć tu prosiusieńko stala, dobrze śpiewać, dobrze zatańczyć, no i też dziewczynom nie ino są. No i tak się pokazuje, no bo potem bez caluśki rok ten najszwarniejszy musi pokazywać ten piękny region. No i rzeczywiście dużo roboty przed nim potem jest, bo po całym świecie jeździ, ale zawsze ma do tego jeszcze taką najszwarniejszą wybraną troskę wcześniej. I ja myślę, że jak te chłopcyska widzą, jako ta najszwarniejszą, to temu tak się do tej konkurencji garną.
Jędrek, no co za radość, kiedyś wygrał ten tytuł harnasia roku dwa tysiące piętnastego, to co cię teraz będzie czekało?
My będziemy czekało godne reprezentowanie naszej kultury góralskiej, śpiew, taniec. A i też nieraz pewnie jazda konno, bo lubimy jeździć na koniach, kumoterki to, moja, to moje hobby. Zima, narty. Przez ten rok na pewno godnie będę reprezentował to, co mam robić.
A jak żeś tak tutaj startował, to myślałeś, przypuszczałeś, że uda ci się ten tytuł zwyciężyć?
No i jak nie będziesz tak myślał, no to nigdy nie wygrasz, prawda?
Haha!
Dlatego trzeba iść na pełny ogień i robić to, co jest najlepsze, co umiesz to robić.
Syczko! A poza całą kulturą góralską i muzyką góralską, to i tys rozmaite nowoczesne zespoły grają.
Tak, to jest, wpletlimy trochę tak, żeby to nie było ino samo regionalne granie. Przez te dwa dni mamy Harlem, Jam, Urszulę. Myślę, że tych zespołów jest dużo, ale chyba najważniejsze jest to, jak kończymy zawsze ten festiwal.
A jaku to?
Przy muzyce do białego rana można się bawić.
Cyczkich góroli na Podhalu, w Beskidach, łący pasterstwo. To my teraz z Bacą Józkiem idziemy z łowieckami z Kotelnicy ku Babij Górze. Hej!